Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale serii Minecraft Trick i na wstępie przepraszam was również za dość długą, pięciodniową przerwę, która była spowodowana mniej więcej tym, że nie miałem jakiegoś konkretnego pomysłu na film dla was, ponieważ dla mnie jako dla twórcy jest teraz ciężki moment. Dlaczego? Już wam spieszę z odpowiedzią. Ponieważ nie ma FIFA 15, trzeba czekać, jak ona wyjdzie, to potrwa z półtora tygodnia jeszcze. Wyszedł Minecraft 1.8, co za tym idzie, nie ma odpowiednio dużo ciekawych modów, które mógłbym wam zaprezentować, ponieważ nie ma jeszcze Forge'a na 1.8, dlatego to jest kolejna moja seria, która odpada na ten moment. No i trzecia sprawa, nie pojawiają się snapshoty, czyli też jedna z moich głównych serii, dlatego tak to wygląda, więc jeżeli jest jakaś, nie wiem, może ciekawa gra, czy też inna seria z Minecraft, którą miałbym dla was poruszyć, to po prostu dajcie mi znać w komentarzu pod tym filmem, co chcielibyście na kanale oglądać. A tymczasem dwa triki dla was, czyli wydajna wyrzutnia TNT. Dość łatwa, myślę, w budowie i tak ona działa. Jak widzicie, spory całkiem zasięg, a TNT po wybuchu przynosi spore obrażenia. No może nie w tym przypadku, bo wylądowało ono w wodzie. No i zaprezentuję wam również, jak stworzyć taką oto wioskę dla NPC-ów, która wygląda moim zdaniem nieziemsko. Co prawda wiadomo, że na zwykłym trybie gry nie zespawnujecie wieśniaków, ale jeżeli ktoś zajmuje się budowaniem map, czy działa w tej kategorii, no to na pewno taki patent, myślę, mu się przyda, bo to wygląda naprawdę przyjemnie i warto w takiej wiosce zamieszkać. No i pamiętajcie również, że seria opiera się na pomysłach znalezionych w internecie, dlatego jeżeli coś już z tego widzieliście na amerykańskim czy też zagranicznym YouTubie, no to właśnie stamtąd to prawdopodobnie zapożyczyłem, więc tyle na wstępie. No i zobaczmy, jak to wszystko się tworzy. No to na sam początek zaczynamy z naszą wyrzutnią TNT, więc co my tutaj musimy zrobić? Konkretnie nic wielkiego, wystarczy wykopać oto taki dół. Tutaj najpierw dajemy jeden sticky piston, obok niego dwa slime bloki. W taki oto sposób. W tę stronę ustawiamy redstone repeater z podwójnym opóźnieniem. Tutaj będzie nasz dispenser, w nim oczywiście troszkę TNT, które zaraz tutaj będziemy wysadzać. Przytrzymując shift ustawiamy na nim również bezpośrednio przycisk. Redstone repeater dajemy w tą stronę, tym razem bez żadnego opóźnienia. Tutaj dajemy dowolny blok, no i oczywiście kolejny sticky piston postawiony nie w tamtym, lecz w tym kierunku. No i kolejny slime block. I oto tak nasza prosta wyrzutnia zaczęła już na ten moment funkcjonować. Wystarczy przycisnąć ten środkowy przycisk, a nasze TNT poszło w ruch i stworzy naprawdę dość spory wybuch. Może załadujmy je ponownie. Pamiętajcie również, żeby troszkę nie spamować przyciskiem. Bo tak jak na przykład zrobię tutaj w tym momencie, mechanizm się zatnie i TNT nie zostanie wystrzelone. Po prostu się zablokuje i rozsadzi <laughs> cały mechanizm, więc tak to działa. No i takie mniej więcej szkody powoduje. No i teraz oczywiście czas na budowę wioski, która z nieco innej perspektywy wygląda właśnie w ten sposób. I myślę, że tutaj prezentuje się jeszcze bardziej okazale. Także co my musimy zrobić, żeby taką fajną wioskę sobie stworzyć. Jak wszyscy oczywiście wiemy, grzyba nie zasadzimy jakby na trawie, jeżeli jest zbyt widno, dlatego tutaj skorzystamy z mojego triku. I po prostu najlepiej wykopać, słuchajcie, dół o głębokości dwóch kratek. Do niego wlewamy wodę i od teraz już tego grzyba spokojnie możemy postawić. Uważajcie, ponieważ on czasem będzie się jakby sam zbierał, także musicie też być na to czujni. No i po prostu jak klikniecie na niego kilkukrotnie, tworzy się taki wielki grzyb, w którym właśnie się znajduje i tutaj tylko kwestia wyrąbania jakby miejsca na drzwi, powiedzmy, w taki oto sposób. Drzwi już piękne mamy, które idealnie, myślę, swoim kolorem się tutaj wkomponują w otoczenie, no i ewentualnie można sobie zrobić okienka i coś później wstawić. Jak ktoś chce, można tą środkową część też tutaj wyrąbać. No i taki mamy niewielkie pomieszczenie, gdzie można wstawić łóżko, pojedynczą skrzynię, także nawet jak gracie sobie na survivalu, coś takiego myślę, że fajnie stworzyć, bo to jest naprawdę niezły pomysł na jakąś kryjówkę. To samo możemy zrobić z tym borowikiem. Tylko on niestety tak fajnie nie wyrośnie jako domek, tylko po prostu jako taki wielki grzyb i tak to wszystko wygląda. Oczywiście jeżeli macie możliwość grać na jakimś creative, możecie sobie zespawnować villagera. One, jak widzicie, bez problemu się tutaj odnajdują, potrafią te drzwi otworzyć, więc to jest też super rozwiązanie, myślę, dla nich. Także jak ktoś woli taką odmianę wioski, to też jest fajny pomysł, można coś takiego stworzyć i ewentualnie do jakiejś dedykowanej mapki, jeżeli taką macie, to wszystko dorzucić. Także to by były moje pomysły na dziś. Jeżeli Wam się one spodobały, no to nie zapomnijcie o ocenie filmu. Ja serdecznie Was jeszcze raz przepraszam, że tak długo musieliście czekać na kolejny materiał. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. No i tak jak wcześniej mówiłem, dajcie znać, jeżeli macie jakiś pomysł na nową, ciekawą serię, która byłaby właśnie na takie czarne momenty, powiedzmy, kiedy nie mam co dla Was wrzucić. Także dzięki wielkie, ja się zbieram, życzę Wam miłego wieczoru, no i trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.